Zagrać challenge jakiś. Demomana, a Demomana odblokowaliśmy dopiero co. O Boże! <laughs> O kurwa, ale secret z dupy jest tak swoją drogą. Tak sobie casualowo chciałem przetestować, jak działa ten kurwa ludek. Zajebiste to jest. No przynajmniej do czasu będę się tym dobrze bawił, nie? Bo jestem pewny, że po jakimś czasie to ja po prostu będę takie ja pierdolę, niech to się kurwa skończy już. Chodzimy do Curse Rooma, co mi szkodzi? A, tylko że ja to dostaję damage w obie strony. Ale dobra, Soul Hearcik. Dwa Soul Hearciki nawet. Jeszcze z tego dwa niech dropną. A. Właściwie możemy bardzo fajnie szukać sobie tych secretów. O! <laughs> W temacie Crawl Space'a! <laughs> Elo żelo. Jako że to jest ostatni odcinek przed Sylwestrem, to wow, szczęśliwego nowego roku. Wszyscy jesteśmy o rok starsi. Nie, nie mogę być taki depresyjny, ale na nowy rok mam w planach duży projekt, więc będzie głównie na Twitchu, więc musicie wejść w link tutaj na dole. Jest w opisie. <laughs> No. I to tak w sumie tyle, co chciałem powiedzieć. Jest nowy projekt planowany, który będzie, myślę, że huge i wow. Będzie rewolucja kanału. Bawcie się dobrze w Sylwestra. I pamiętajcie, petarda w odbycie to sposób na życie. Opłaca się do sklepu wejść tak swoją drogą. Member card! Head of the keeper! Pamiętaj, że jednak jesteśmy kurwa bombermanem tutaj, nie? W tej rozgrywce. Jesteśmy <laughs> terrorystą, przepraszam. Kurwa, ale zjebałem sobie szansę na Devila. The Book of Spin, of Sin. Let's go. Zajebiście. Ale zjebałem sobie szansę na Devila w taki kurwa debilny sposób, nie? Tak głupio. To ja chyba nigdy kurwa szansę na Devila nie zjebałem. <laughs> Book of Spin. I live in Spain without the S. <laughs> I live in Spain without the A. I live in Spin. <laughs> Book of Spin. Tylko że jak... No, są dwie skrzynki. O mój Boże! O, ja pierdolę.
Ja pierdolę tego runa. Ustawione, no. Sorry, Sida sobie ustawiłem, kurwa, na challenge'u. Ej, co jak co? Okej, możecie mówić, że ustawione, nie? Ale akurat w tym sekrecie dosłownie tylko jedno było pozytywne. Ten run jest ustawiony, przepraszam widzowie. Jesteście okłamywani. Run jest ustawiony. Co to zmieni? <laughs> Już widzę, co to zmieni. Nie, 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 bo wy naprawdę zaraz będziecie znowu pisać, że run jest ustawiony. Nie piszcie tak. Nie piszcie tak, no przecież to jest kurwa naprawdę jakieś popierdolone. Ja tyle szczęścia nie mam na normalnych runach jak na tym challenge'u. Ja dosłownie całe swoje kurwa życiowe szczęście teraz używam. Ja może faktycznie sobie odpuszczę streamowanie ligi, bo ja widzę, że was na Izaku kurwa jest dużo więcej niż na lidze. Z jakiegoś kurwa dziwnego powodu. Ja zupełnie w Isaaca nie umiem grać, a was kurwa siedzi tylu na tym Isaacu, że ja pierdolę. Headless baby. Conjoint. Ja pierdolę! Wypuśćcie mnie! Szatanie, nie ściągaj mi gaci! Maszyna, ty kurwa miernoto jebana. Znaczy kolego, przyjacielu. Jebać cię Yuki. Za usuwanie... Za co? Za ustawienie runów, a. Przynajmniej mogę sobie zmienić na tego, faktycznie nie pomyślałem o tym, że mogę sobie zmienić. Dzięki.
Ty dzwonisz na FaceTime. Przywykłem już, każdy mnie dziś skreśla. Ej, czemu to znowu mnie wciąga jak sekta? Czemu nie działa żadna recepta? Nie pomaga nic, muszę ból trzymać w zębach. Już tyle lat, nie wiem, jak mam to przerwać. Obiecaj mi, zostaniesz tu. Na każdą złą myśl.